Hej, hej, witajcie, kolejny łowca skarbów. Kolega Decha pretenduje do e, miany specjalisty od obiekta sto czterdzieści, e, więc pokazuję teraz jego drugą bitwę. Cześć.
Cześć, witam wszystkich.
E, Klan się nie zmienił, czyli, czyli dalej C T T, w tak w skrócie. Obiekt sto czterdzieści ciągle niezmienny, niezmienny, jego na razie nie, nie planują nerfić, ale jest to radziecki czołg, więc im się raczej nie obrywa, tym bardziej dziesiątką, nie? Mam nadzieję, że, nie, że go nie znerfią.
No ja też mam taką nadzieję.
<laughs>
Mój ulubiony czołg.
Okej. Teraz tak. Mapa to Dębina, czterdzieści cztery procent szans na zwycięstwo. Z drugiej dru-, z drużyny przeciwnej mm, topka, no, powiedzmy odrobinę lepsza. Należy się właśnie patrzeć na to, nie jakie mamy szanse na zwycięstwo, tylko tak naprawdę e, jaki kolor jednak przeważa, no nie? Bo to je-, nie wiem, czy to zauważyłeś, że czasem jest tak, że szansa na zwycięstwo ma osiemdziesiąt procent, a tak naprawdę nie wiadomo, skąd się to bierze, bo e, nasze, nasze topowe tiery są bardzo słabe, a najwięcej tych takich najlepszych graczy gra niskimi tierami wtedy i nagle wtedy się robi mm, właśnie sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent szans na zwycięstwo i bitwa przegrana w trzy minuty.
No zdarza się tak, niestety czasami.
<laughs> M sto trzy. No tutaj lekki failik, nie wiem, gdzie ten pocisk poleciał, ale gdzieś tam nad, nad gąskami go nie dałeś rady przebić. On na szczęście ciebie też. Ładny, to, to ładne wycofanie się do tyłu, żeby nie, nie miał jakichś szans na przebicie i obijanie teraz jego własnego dowódcy, żeby, no i w ten sposób jednocześnie go tutaj troszeczkę szybko kieruszujesz. No, trzynaście dziewięćdziesiąt ładnie. Trochę brakuje, trochę brakuje w tym czołgu e, takiego, wiesz co, jednak pancerza, nie? Przydałoby się już chociaż, chociaż odrobinę, żeby tak chociaż to sto dziesięć miał e, z przodu, bo kąty są w miarę niezłe, ale on, on praktycznie nie rykoszetuje nic, nie?
No mi się zdarza czasami coś odbić, ale to e, od niższych tierów już.
Ale to już jest, to, to wtedy... No ale to ja, wiesz, no ja mówię o, bo na przykład y, T pięćdziesiąt cztery, no nie, który ma sto dwadzieścia blachy, no to on dużo ryko-, dużo rykoszetuje. Tam stalową ścianę wcale się tak rzadko nie robi.
No tutaj wielki minus obiekta sto czterdzieści, czyli ten, ta papierowa góra wieży, która wchodzi.
S... Ale to i tak jest teraz, teraz i tak jest dużo lepiej, bo mm, przedtem to oprócz papierowej góry to jeszcze był myk taki, że e, były też słabe policzki, nie? I często wchodziło. Ten trzynaście dziewięćdziesiąt jest wkurzający delikatnie. E, Na szczęście nie ma artylerii, bo artyleria by ci już tutaj strasznie obiła. Ale, ale drażni, działa na nerwy takie, wiesz, takie podjeżdżanie przeciwnika, nie? Nie, nie masz tego takiego samego?
No, to chyba miało właśnie na celu. No, no to jest bardzo denerwujące, no. Też taka jest rola lekkich czołgów, żeby rozpraszać przeciwnika.
O.
Jak nie ma jak świecić, no to trzeba coś robić dla drużyny, jak nie można nic poprzednio.
Ale on, ale on nie patrzy, wiesz? Tą dziewięćdziesiątką. On nie patrzy, bo jakby patrzył, to by widział, że ty bijesz cały czas y, tą esetkę. A tutaj troszeczkę z, nie opuściłeś lufy. Szkoda. Zdążysz naprawić? Zdążył. Ot menda jedna. <laughs> Masz już trzy tysiące osiemset damage'u. Tak naprawdę nie wiadomo kiedy, co i jak, tylko tak łatwo poszło. Eee, dobra, jak tutaj to wygląda w ogóle? T dziewięćdziesiąt pięć ciśnie do przodu. Jejku. Powiedz mi, czy ci ludzie naprawdę nie potrafią patrzeć? Gość jest... Ma siedemnaście tysięcy W N A, dziesięć tysięcy bitew i on nie potrafi popatrzeć na minimapę, że e, całe miasto praktycznie już leży i kwiczy, bo Leopard P T A został tutaj e, z, i praktycznie miasto już jest padnięte, a on dalej ciśnie. Ja nie rozumiem takiego zachowania graczy, czyżby się bał T dziewięć piątką, że nie zdąży na ich kapa, tylko po co on tam jedzie? Nawet, nawet wyjeżdżając pod tą górę, on będzie jechał trzy na godzinę, także. A w tym, no, a w tym momencie wasza baza już jest, już jest pozamiatana na bazie.
No to niezrozumiałe zachowanie.
No bo tak naprawdę co? Teraz będziesz ty tylko się snajpił z daleka, żeby, żeby, żeby yy, ubić ich jak najwięcej i coś jeszcze zrobić, nie? Masakra. To jest właśnie cały... Wiesz co, to jest chyba, nie wiem, czy masz takie wrażenie, że to jest typ takiego gracza, któremu musisz powiedzieć, słuchaj, zrób to czy to i dopiero wtedy, wtedy dobrze zagra, nie?
No ja mu napisałem, ale on i tak do przodu cały czas jechał.
I tak po swojemu, nie?
Mm, no. E, I teraz robisz to, co ci wychodzi najlepiej, czyli snajpienie z daleka. <laughs> Zauważyłem, że masz taką, taką tendencję właśnie do, do wykorzystywania e, tych czołgów jako, jako snajperów. I, i chyba to ci się naj, najlepiej na nich sprawdza, nie?
Ja mam jeszcze jedną dobrą bitwę, gdzie w ogóle nie było snajpy, więc to nie, nie tylko snajpa jest na tym czołgu.
A, czyli taka już bitwa, walka, że tak powiem, w zwarciu, tak?
No. Znaczy dobrze ten czołg się też e, sprawdza w wyjeżdżaniu i, i szybkie, szybkim oddawaniu strzału, bo <clears throat> ma bardzo celne to działo, nie, nie musi za bardzo skupiać.
No i dokładnie, teraz, teraz bardzo dobrze się sprawdza właśnie kwestia objeżdżania, e, bo już możemy korzystać z tego, e, właśnie z tych do, dobrodziejstw, e, no, a- autocelowania, które, które teraz jest poprawione e, i rzeczywiście objeżdżając, e, objeżdżając to zupełnie inaczej wygląda. Widzisz, tutaj jest to, co mnie strasznie denerwuje. E, Przed chwileczką był przykład tego. E, Wymierzyłeś, miałeś idealnie wymierzony w czołg e, i e, nagle czołg zniknął i pocisk poleciał zupełnie w inną stronę. To jest rzecz bardzo denerwująca. I to samo jest czasem, e, że e, wymierzasz, czołg znika i kropeczka opada i strzał leci zup- dużo niżej niż powinien, nie? Masz takie te, te wrażenie, że to jest e, bardzo skopane?
No, bardzo czę- często się to zdarza.
To już nie strzeliłeś. E, Popatrzyłeś na liczbę pocisków? Ile masz, czy...
No, no, no.
<laughs>
Zostało trzynaście pocisków i, i sześciu przeciwników aż, więc no już nie opłacało się tak strzelać ryzykownie. Chociaż no, zapewne i tak by nie trafił, bo malutko go tam wystawało.
Aha, aha. No tutaj wcale nie więcej wystawało, a jednak weszło.
No ale stał, a, a tam jechał jeszcze, więc...
Mm. Prawie osiem tysięcy damage'u, cztery fragi. I teraz tak, jest jedenaście do dziesięciu. Ten T dziewięćdziesiąt pięć, jak widać, niesamowicie szybki Tedek, już jest na bazie przeciwników, ale ma przeciwko sobą, sobie What the Fucka oraz Conquerora, który go tak naprawdę będzie świecił. E, nic nie, mu-, nie musi robić What the Fuck, tylko wystarczy, że Conqueror... A, Leopard jeszcze peta, wrócił się. No i teraz wystarczy, że, y, zaświecą tego T dziewięćdziesiąt pięć, a w fantastyczny sposób What the Fuck go wykończy. O.
No i tutaj trochę źle zagrałem, bo mogłem dojechać e, za ten domek, e, strzelić i się od razu schować, a tak dostałem e, strzał i jeszcze Moraka do tego.
Mhm.
osiem i pół tysiąca damage'u. S T jeden to jest wredny czołg. No, to potrafi naprawdę dużo napsuć krwi, dużo... E, o, to jakieś takie dziwne, dziwne to było.
No pewnie w dolną płytę weszło.
Strze-, ale strzeliłeś tak jak jakby przez błotniki i no i powiedzmy, że no, fuks, fuksiarskie trochę weszło. Ale dobra, czekaj, zobaczmy jedną rzecz. Został z tobą E cztery na full H P, ty masz, ty jesteś praktycznie, prawdę powiedziawszy, od WTF-a na hita. S T jeden, jego nie widzisz, więc to jest problem. Aha, jeszcze jest i siódmy tutaj. Ale i siódmy też jest powiedzmy mała na hita. Dobra, słuchaj, wy-, sytuacja wygląda całkiem nieźle, nie? dwanaście do jedenastu. Ten E cztery jest w stanie cokolwiek zrobić, tylko niezrozumiałe jest to, dlaczego on tak akurat ciśnie środkiem. Zaraz go pewnie jakiś P T A wyświeci. Powinien się schować gdzieś bardziej właśnie, chociaż chyba, że jedzie za, za wał. Ale on znowu nie opuszcza aż tak lufy, żeby można było cokolwiek zrobić, nie? To już lepiej byłoby się schować, schować tak jak ty stoisz.
No i tutaj już tylko wyczekiwanie na przeciwnika.
Hmm, to jest najbardziej denerwujące, nie? Z której strony nadjadą. A, podpuszczasz. <laughs> To ładnie wygląda, że tam cztery fragi masz, tylko nie wiedzą, ile tak naprawdę masz damage'u dodatkowo, to już jest osiem osiemset. Mm, i to rzeczywiście jest, to, to są takie fra-, ilość damage'u powyżej tam siedmiu, ośmiu tysięcy, to znaczy, że już, y, trzeba się ostrzelać tymi czołgami, nie? To nie jest tak jak, jak Pancerem sto czy, czy jakimś innym czołgiem, gdzie wyjeżdżasz, walisz za tysiąc i, to, i, i jest fajnie. Tutaj niestety trzeba się ostrzelać. pięćdziesiąt B, a teraz masz przełączone na golda. No ale to już bez znaczenia tak naprawdę. Masz cztery pociski zwykłe, e, dwa goldowe i dwa haeki.
No jeszcze te czołgi od przodu nie, nie mają pancerzy jakichś warstwowych, to nie było też gdzie wejść za zero z tych pocisków.
Mhm. Conqueror czas przeładowania tam około niecałych ośmiu sekund. No ale lepiej cza-, lepiej czasem zgasnąć i, i dopiero później się wyłonić nagle, aniżeli tak wyjechać na, na hura. I wszystko wchodzi. Wyjeżdżasz, nawet nie, nie celujesz, e, strzał i wchodzi. pięćdziesiąt B.
No tutaj trochę głupio wyjechałem.
No, ale pięćdziesiąt, widzisz, że pięćdziesiąt B strzela z golda, nie?
Mogłem, mogłem
On ma dobrą penetrację. To jest problem, bo on ma pod, podkalibrowe pociski, więc a pięćdziesiąt B jest trudnym przeciwnikiem. Masz dziesięć i pół tysiąca damage'u. Naprawdę świetny wynik. E, zostało tylko P T A. P T A jest na, na strzał od E cztery i zamiast strzelać, no to P T A sobie e, przejechała, a E cztery, E cztery stało jak, jak nie powiem co. A teraz by się przydało założyć H E K, nie? Na, na dobicie tego P T A. No i kicha. Niestety, niestety, e, tobie zostały trzy pociski. I już tak naprawdę nie masz za bardzo co, co zrobić. I siódmy jest, e, I siódmy jest rzeczywiście słaby. Ja dziękuję. czternaście tysięcy bitew. Masakra. I takie sobie statystyki. No ale cóż.
Tutaj <clears throat> jeszcze mógłbym ewentualnie gdzieś uciec po linii A, ewentualnie na remis grać, ale nie wiem, czy ma sens.
Nie lubisz remisów.
No nie lubię, bardzo nie lubię remisów. To tak naprawdę wtedy obie drużyny przegrywają. I teraz będzie trochę słaby strzał.
No do...
Jakby weszło jeszcze tak za czterysta w tego W T K, to by był ładny damage.
A trafiłeś w lufę.
No niestety.
Trafiłeś w lufę e, tego czołgu, który tam stał, został zniszczony. I niestety porażka. E, nie często pokazuję porażki u siebie na kanale, ale jeżeli ktoś robi czołgiem typu właśnie obiekt sto czterdzieści, T sześćdziesiąt dwa, robi tak, tak duży damage, e, to, to wtedy warto to pokazać. Duży kaliber, czołgista snajper oraz odznaka mistrzowska <laughs> pierwszej klasy. E, no niestety przegraliście, bo pewnie byłaby odznaka mistrzowska normalna, as pancerny. Dla porównania trzy tysiące dwieście dziewiętnaście zrobił E cztery i z siódmy, e, zrobił tysiąc dwieście. No to więc mamy mniej więcej porównanie, jak, jakim on jest graczem. Ty zrobiłeś dziesięć tysięcy osiemset szesnaście damage'u. Niesamowita ilość. Ja powiem szczerze, daleko mi z moim najlepszym wynikiem do, do twojego, ale ty chyba grasz ostatnio dosyć często właśnie sto czterdzieści, nie?
No grałem ostatnio dużo tym czołgiem.
I także inaczej się trochę wtedy już gra, trochę człowiek bardziej jest wczuty w tego, ten czołg i lepiej, lepsze właśnie wyniki robi się, a jak ja tylko zbijam gwiazdkę sobie raz dziennie, no to tak nie jestem w stanie go wyciąć, chociaż ja, ja bardzo lubię zarówno T sześćdziesiąt dwa, jak i obiekt sto czterdzieści. Na minusie dwanaście tysięcy, mimo wszystko na minusie, ale to jest bez, wina tego, że bez premki grasz. No także wynik jest naprawdę bardzo zacny, ilość damage'u bardzo duża, więc bitwa w twoim wykonaniu jak najbardziej udana. Niestety drużyna jak zwykle postarała się, aby ci ten wynik zepsuć. Dobra, chcesz kogoś pozdrowić?
No wydaje mi się, że, że już nie no. W poprzednim odcinku pozdrowiłem, kogo miałem pozdrowić.
<laughs> Okej. Dobra, dobra, no to dzięki w takim razie i do następnego, bo znając, znając życie, za niedługo pewnie się znowu pojawisz się i powiesz, że mam super, super bitwę, nie?
No możliwe.
Ob, oby, oby tak.
<laughs>
Dobra, dzięki, do usłyszenia.
Na razie.